Hej, witam wszystkich serdecznie. Tutaj Ania z Modnego Sklepu. Jak wiecie, Modny Sklep to miejsce nie tylko dla pań, więc dzisiaj chciałam Wam pokazać piżamę męską. Jest to piżama firmy Bowix. Dostępna jest w rozmiarach od M do trzy razy X L. Ja tutaj mam akurat piżamę w rozmiarze X L. Jest to oczywiście produkt polski, sto procent bawełny. Jeżeli chodzi o warianty kolorystyczne, to oczywiście mamy przeróżne. Piżama jest rozpinana. Na całej długości mamy guziki. Długi rękaw, rękawy są w jednolitym kolorze. I mamy tutaj również dwie kieszenie. Kieszenie wykończone są takimi lamówkami. Jeżeli chodzi o dół piżamy, klasyczne spodnie w jednolitym kolorze. Na górze mamy gumkę. Bardzo dobrze się rozciąga.